No siema, witam w drugiej części. Lecimy dalej z tym koksem. Dzisiaj tak troszkę niestandardowo, bo na uchwycie zakupiłem sobie takie cacko. Także będzie co robić. No i teraz patrzcie. Co tu łosie stanęło się znowu się? No dzisiaj się stanęło się, bo się odkręciło się, koła się odkręciły. I to nie dzisiaj, tylko jeszcze wczoraj to zrobiłem. Stare koła leżą tam. Tu już wjechała nowa oponka, w miarę nowa od znajomego. Wielkie podziękowania. Jak mnie kolego oglądasz, to pozdrawiam. Dętka też sprawna, a on ze swojego MTZ-a wyciągnął. No i takie będą oponki na przodzie. No, także tak. Bierzemy się, myślę, najpierw za podpięcie tego badziewia. Znaczy nie badziewia, tylko badziewia. Ale to nie żółty szyfr. I będziemy się brać za odkręcanie tych oto mocowań błotników. No i tak to. Tak coś tam będzie trzeba podziałać, tak? A tamte lampy już zrobiłem. Z tyłu także nie ma problemu. Tamto już jest zrobione. Jeszcze zostało mi jedna rzecz do zrobienia. Patrz. Likwidacja luzu. No, na tamtym kole jest bardziej, że tak powiem, to widzialne, ale i oczywiście na układzie kierowniczym. No, ale zobaczymy. Zaraz się bierzemy. Dobra, lecimy z tym. Lecimy z tym koksem. Zobaczcie, jak to się odkręciło nawet, ale to przez to, że były niedawno odkręcane. Znaczy niedawno były przykręcane w ogóle. Tego wcześniej to w ogóle nie było. Dobra, jedną mamy poluzowaną. Taką drugą. O, i już mamy luz. Za mała śruba, bo dzisiejszy. Za mało. Dirli, dirli, dan, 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 dan. W sumie można było włączyć radio, ale musiałbym okodowanie nowe robić. Nie chce mi się. Kurde.
Mamy to jedno suwarkowe. Teraz to jeszcze błotnik zdejmujemy. I gotowe. Błotnik uwolniony. To idzie na wywałkę, jakby ktoś chciał, to mogę sprzedać. Bo jeszcze są miary te błotniki. Jeszcze miary są. To poluzujemy. Ściągniemy do kupy, będzie większy promień skrętu. Chociaż nie wiem, czy się dzisiaj z tym wyrobię, bo nie wiem, ile tam jest kart na karcie pamięci. Coś tam się jeszcze nagrywa. Dobra, teraz tak. Z tej strony, żeby smar nie uciekł, to mamy... O, zakręcimy. Bo tędy wylatuje sobie smar. Postanawia sobie pójść na wolność, a on nie ma być na wolności. Nie wspomniałem, wczoraj zlikwidowałem luzy na półosi. Wróć, na piastach. Piasty, półosi, nie wiem, jak to się tam profesjonalnie nazywa. Ale zlikwidowane luzy, nie ma już takich jak były. Łożyska są w miarę jeszcze, więc je zostawiam takie, jakie są. A tutaj, ponieważ będą te... Tutaj gacie mi spadają. <laughs> Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Ponieważ będą te oponki i będą nowe, jak to się nazywają, te felgi MPZ-owskie. Można, o, będzie to wyglądać mniej więcej tak. Nie jest źle, bo one są prawie na szerokość, ile? Za 3 cm im brakuje, żeby były takie jak tylne. A zaraz wam tu jeszcze przyprowadzę dla porównania.